Cześć, tu Marcin Wytrążek, witam bardzo serdecznie. Dzisiaj niezwykle istotne zadanie, ważne zadanie dla dolegliwości bólowych dolnego odcinka kręgosłupa, szczególnie tych o charakterze ucisków na korzenie nerwowe, czyli tak zwanych dyskopatii, wypadnięć dysku, rwy kulszowej, radikulopatii, gdzieś gdzie dochodzi do ucisku na korzenie nerwowe poprzez struktury krążka międzykręgowego, jądro miażdżyste, które gdzieś uciska na nerwy. Będę tłumaczył, jak wygląda trakcja, jak ją zrobić, jak ją wykonywać, jak ją wykonać, żeby była ulga i żeby było przyjemnie, bo jest to jeden z prostszych, ale i skuteczniejszych zabiegów na drodze do usprawnienia pracy kręgosłupa, kiedy jest właśnie dyskopatia i rwa kulszowa. Grawitacja, napięcie mięśni, wszystko to sprawia, że poszczególne struktury w myśl zjawiska tensegracji troszeczkę są cały czas poddawane kompresji. Kojarzysz fakt, wieczorem jesteśmy troszeczkę niżsi, rano jesteśmy troszeczkę wyżsi, bo wtedy te siły troszeczkę odchodzą i napięcie mięśni odchodzi, i grawitacja nie działa na nas w taki sposób pionowy, że jesteśmy kompresowani w ten sposób, ale w ciągu dnia to już niestety się zadziewa i trwa latami. Do tego osłabienie mięśni, przykurczenie mięśni i tak dalej. I tutaj dochodzi do ucisków i kompresji struktur. Jeżeli masz teraz ucisk na korzenie nerwowe, czyli tutaj na te żółte wychodzące z boku, to nacisk pionowy tym tkankom nie pomaga. To już lata temu odkryto, nawet niektórzy podają, że Hipokrates już zgodnie z jakimiś starodawnymi doniesieniami, rycinami, stosował trakcję, czyli wyciąganie. Brano pacjenta za ręce, za nogi i go ciągnięto, odnotowując korzystne efekty w przypadku bólów kręgosłupa i problemów z kręgosłupem. Możesz pójść do terapeuty, który będzie wykonywał Ci trakcję. Są różne stoły trakcyjne, są różne e, e, urządzenia do wykonywania trakcji. Pewnie, że tak. Nie zawsze są na to pieniądze, nie zawsze są możliwości umie- umieszczenia sobie takiego sprzętu gdzieś w domu, choć pod rozwagę, jeżeli ktoś odczuwa korzyści z trakcji, ale tutaj można to zrobić w warunkach domowych. Ba, dlaczego to jest lepsze w moim odczuciu niejednokrotnie niż posiadanie takiego stołu trakcyjnego, czy posiadanie, e, chociaż to jest fajna rzecz, <laughs> posiadać różne bajery, e, czy posiadanie właśnie jakiegoś sprzętu do wykonywania trakcji, dlatego że jeżeli dopadła Cię ta rwa kulszowa, masz ten stan ostry, może podostry w jakiś sposób, to fajnie by było co godzinkę, co dwie wykonać tego typu odciążenie. Szczególnie jeżeli masz pracę siedzącą, czyli pracujesz, no a tu jednak jest ta rwa. Nie zawsze można sobie tak ochoczo pójść na zwolnienie lekarskie. W domu to oczywiście można się co jakiś czas położyć, ale fajnie jest wtedy Co jakiś czas dać ten oddech i wykonać tą trakcję. Więc już masz odpowiedź na to, jak często. No, tak często, jak chcesz dać oddech swoim tkankom. Tak jak jeżeli nie masz jakichś problemów korzeniowych, dyskopatycznych i tak dalej, no to czasami fajnie jest co tą godzinkę wstać w pracy, od stołu, od biurka, przejść się, przegimnastykować, bo ciało nie lubi spędzać czasu w monotonii, w, w jednostronnym obciążeniu. Po prostu ciało tego nie lubi, ciało lubi ruch. No my sobie wymyśliliśmy, że będziemy godzinami siedzieć i takie prace i takie czynności w życiu wykonywać, a ciało tego nie lubi, więc co godzinę jak to zrobisz, to będzie fajnie. Teraz nie zapominaj o tym, więc jeżeli masz taki stan, że cię chwyciło i ciągnie ci do nogi i strzały prądu takiego bólu masz, masz rzeczywistą dyskopatię, bo będę kiedyś pokazywał pewnie, jak sobie ocenić, czy ty masz rzeczywiście aktywny problem korzeniowy, czy go nie masz, bo wielu ludzi ma sprzed dwudziestu lat kartkę od lekarza rwa kulszowa, ale dzisiaj te dolegliwości, dolegliwości już nie pochodzą z korzeni. Stąd może być tak, że robienie tej trakcji niewiele wniesie, jeżeli masz przewlekłe problemy. Czyli jeżeli masz przewlekły ból, nie ma aktywnego drażnienia korzeni, tylko masz już pełno napięć, sztywności, ten ból się czasem do nogi odzywa, ale on się może odzywać z biodra, z mięśni przykręgosłupowych, z więzadeł przy kręgosłupie. To może być tak, że to zadanie wcale Ci jakiejś ogromnej korzyści nie przyniesie. Też fajnie je porobić, ale pewnie jakieś super rozwiązanie to nie będzie. Ważne jest to wszystko rozumieć, bo czasami bywa tak, że choć jest to genialny zabieg, otwiera te przestrzenie i daje ulgę dla korzeni nerwowych, one są mniej uciskane, to zdarzają się przypadki, w których ta technika nie pomaga, wręcz pogarsza troszeczkę. Więc jeżeli będziesz robić tą technikę i, nie wiem, zrobisz raz do południa, później za jakiś czas po południu, na drugi dzień będziesz próbować i masz tylko wrażenie, że jest gorzej, to nie rób tej techniki. To ciało Ci da znać. Nie, nie fajna, nie rób tej techniki. W większości przypadków fajne odczucia, super korzyść, ale może się zdarzyć, jak to z wszystkim w życiu, że może Ci ta technika nie posłużyć. To wiedz, że to nie jest tabletka, to nie jest jedyne rozwiązanie kwestii korzeniowych, kwestii rwy kulszowej. W ogóle tego typu technika powinna być wpleciona w cały proces terapeutyczny, czyli w różne inne ćwiczenia, znajdowanie pozycji ułożeniowych, z czasem będę różne rzeczy omawiał, relaksowanie się i tak dalej, odciążanie w najróżniejszy sposób, rozmasowywanie pewnych rzeczy i tak dalej. Więc to też nie jest tak, że teraz aha, to ja już nic nie muszę robić, tu zaraz zrobię taką technikę, jak on pokazywał i fajnie. Nie, to jest jeden z elementów pracy nad naszym narządem ruchu i już przechodzimy do działania, który polega na w jakiś sposób na elongacji, wydłużeniu tych tkanek, otworzeniu tych przestrzeni, żeby nie było takiego ucisku na korzenie. I jeżeli będziesz robić to ćwiczenie i już będziesz odczuwać ulgę, ale fajne, to znaczy, że ta dekompresja jest dla Twojego kręgosłupa korzystna. Jeżeli będziesz robić i nie odczuwasz, No to może być tak, że może nie odczuwasz za, za dużej super poprawy, ale nie ma pogorszenia, to mimo wszystko bym to robił, bo te efekty mogą przyjść po jakimś czasie. Regularnego robienia, regularnego robienia, regularnego robienia, ba, ja nigdy nie mam gwarancji, czy Ty to robisz dobrze. Więc ja czasami pokazuję zadanie i ktoś pisze, nie działa. No, a, a później jak mam bezpośredni kontakt z taką osobą, to się okazuje, że byle jak, niechlujnie, nie tak jak trzeba, nie wiem. Mimo że omawiam piętnaście minut, to czasami nie każdy rozumie, o co chodzi. Musisz znaleźć mocny blat, e, od, blat może w kuchni jakiś, konkretny mebel, e, mocne biurko, to nie może być coś delikatnego, co się przewróci. Będziemy się podpierali, zawieszali w pewien sposób w, w, z odciążeniem kręgosłupa, więc ciężar jest na rękach, zawieszasz ten ciężar na rękach, zaraz pokażę inny wariant troszeczkę też. W taki sposób, że opierasz się miednicą, przodem miednicy, więc jak wyczujesz sobie kolce biodrowe, więc na wysokości pasa mniej więcej jesteś przy tym blacie, przy biurku. Nogi są postawione na ziemi lekko zgięte, więc czasami może na początek być tak, że wręcz troszeczkę trzymasz tego ciężaru ciała stopami, podudziami, ale tylko troszeczkę i na ile to się da, postaraj się cały ciężar ciała unieść na rękach. Cały ciężar ciała, żeby powolutku, żeby powolutku w tym dolnym odcinku kręgosłupa pojawiało się rozciąganie. Postaraj się zwiesić, jak najluźniej się da. Swobodnie sobie oddychać i czuć, jak ten kręgosłup się wyciąga. Możesz się jeszcze troszeczkę wyciągać do góry, tak żeby to rozciąganie w dolnym odcinku kręgosłupa się pojawiało. Wychylić się troszeczkę do przodu i postarać się od pasa w dół jak najbardziej odpuścić. No teraz, jeżeli jesteś większą osobą, jeżeli Twoje ręce nie są zbyt silne, może masz jakiś problem, masz jakiś problem z nadgarstkiem, no to mogą być kłopoty z wykonaniem tej techniki. Za chwilę pokażę troszeczkę inny wariant. dwadzieścia sekund czasami na początek i wystarczy, trzeba się jakoś pozbierać, bo będziesz się musi-, musiał pozbierać, będziesz się musiała pozbierać pewnie po tej technice. Chwilę przerwy zrób, za chwilę znowu. Gdzieś koło trzydziestu sekund, minuty to jest fajny wariant. Jeżeli będziesz robić te, te, ten, tą technikę i będziesz czuć, że w czasie tego wykonywania idzie prąd do nogi i boli ta noga, to nie rób, bo to oznacza, może czasami oznaczać, że naciągnięty nerw przestaje być ukrwiony po chwili i zaczyna się odzywać. To tego nie chcemy. Raczej większość osób ma takie poczucie, O, jaka ulga fajna. Ej, w ogóle właśnie w końcu, właśnie w końcu kręgosłup niczego nie dźwiga, ba, jest jeszcze odciążony. To jest jeden z wariantów. Teraz inny wariant. Krawędź łóżka, no bo nie, nie zakładam, że może nie masz kozetki w domu. Czasami warto sobie coś jeszcze podłożyć, za chwilę pokażę dlaczego, bo ten kręgosłup będzie ładnie wygięty na, na poduszce. Tak samo miednica przy krawędzi, czyli miednica przy krawędzi, hop, zwieszasz nogi. I teraz co tu jest fajnego, że te ręce mogą ochłonąć, odpocząć. Więc to jest wariant dla osób, które nie mają może tyle siły w rękach. Tu może ewentualnie fajnie jest się przytrzymać czasami. Ba, nie tylko nawet przytrzymać, co czasami nawet wyciągnąć i naciągnąć te ręce do przodu. I to jest ta sama sytuacja. Na początek może kwestia przytrzymania czy oparcia stóp o podłoże trochę to odciąża, czyli nie, nie powoduje pełnej dekompresji, ale z czasem może fajnie jest kompletnie wywiesić te nogi, wyciągnąć te nogi i je w pełni wyluzować. I poczuj, jak ta trakcja jest przyjemnie odczuwana. Ja mówię, żeby ją robić koło minuty, bo różnie to bywa, ale koło minuty jest tak optymalnie, co jakiś czas. Natomiast mogą być takie sytuacje, musisz to badać i sprawdzać, gdzie porobisz dwie trzy minuty i będzie bardzo fajnie, no bo w końcu jest taka ulga. Tu naprawdę zachodzi dekompresja, ten dolny odcinek się wydłuża troszeczkę, kręgi są odciążane. Postaraj się w tej pozycji poleżeć troszeczkę, pooddychać i może się okazać, że za chwilę będziesz robić sobie takie sety pięciominutowe. I to trzeba wyczuć, więc jeżeli po trzech, czterech minutach czujesz się dobrze, świetnie, o, jest fajnie, to to rób. Jeżeli czujesz, że nie jest fajnie tak długo, to tego nie rób. Jak już czujesz jakiś dyskomfort, że e, to już dobra, coś się zaczyna znowu odzywać, więc to jest kapitalna technika, ale też nie można na dzień dobry z tych swoich korzeni tak op, już odciążyć na maksa uciśniętych, no bo za chwilę troszeczkę dochodzi do rozciągnięcia delikatnego tych struktur i to może być czasami nieprzyjemne, więc musisz sam wyczuć, sama musisz wyczuć ile minut, co i jak. To, jak wspomniałem, jest przyjemniejsze, jeśli chodzi o ręce. Można się wyciągnąć, więc to jeszcze można naciągnąć, może nawet poczujesz, jak tułów troszeczkę oddala się od miednicy. To jest niewielkie oddalenie, ale jednak zawsze jakieś. Inny wariant, jak nie masz tego typu blatu, pewnie jakaś poduszka pod kolana by się przydała niejednokrotnie, szkoda kolan na jakiejś twardej posadce. To jest kwestia próbowania w taki sposób, czyli przyklęknięcie, znowu tu muszą popracować ręce, więc kwestia wyciągnięcia się. Więc jeżeli masz ręce w miarę silne czy silne, To to jest na pewno fajny wariant taki czynnościowy, bo teraz uwaga, ja naciągam, naciągam, czyli unoszę się troszeczkę na swoich rękach. Czuję rozciągnięcie w dolnym odcinku, takie fajne odciążenie i opadam. Więc czasami też można to w taki sposób delikatny, pulsacyjny robić, że jest delikatne wyciągnięcie, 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 powolne, delikatne powrócenie, a tam się za, za, zachodzi delikatne wydłużenie, delikatny powrót. Delikatne wydłużenie, delikatny powrót, czy delikatne rozciągnięcie tych struktur dookoła uciśniętego korzenia, czyli lekko do góry i znowu to wszystko musi być przyjemne i fajne. No wiadomo, jakiś wysiłek dla rąk. Natomiast dla dolnego odcinka kręgosłupa fajne. I tak samo minutka, nie wiem, można początek po te dwadzieścia trzydzieści sekund, odpuszczenie, zbierasz się z tego i co jakiś czas robisz. Wykonuj to regularnie, wypróbuj, który wariant jest dobry dla Ciebie. Kiedyś będę jeszcze inne warianty takiej dekompresji pokazywał, bo to jest jeden z elementów usprawniania, o czym wspominałem. Uwierz mi, że nawet ciężkie stany, gdzie ta wypuklina jest bardzo duża, gdzie już tam neurochirurg się zastanawia, czy operować, czy nie operować, ale jeszcze z pacjentem mówią, no nie, jeszcze nie pójdzie, nie, ja nie chcę jeszcze, że da się stopniowo te dolegliwości zmniejszać. Czasami to trwa tygodnie, czasami może troszeczkę dłużej, ale regularna praca, plus to nie tylko jest praca nad tym właśnie, że co godzinę, co dwie, nie wiem jak się uda, oprzeć się o jakiś blat i wyciągnąć. To jest jeszcze kwestia później znalezienia jakiegoś odpoczynku, pozycji ułożeniowych, drobnych ćwiczeń, oddychania, stopniowego może wzmacniania, może zastosowania jakichś leków, jeżeli lekarz jakieś sugeruje przeciwzapalne, rozluźniające i tak dalej. To już decyzja leczenia fajnie zawsze omówić z lekarzem, żeby wziąć pod uwagę, że tutaj malutkimi kroczkami, ale chciałbym przekazać tutaj pozytywną wiadomość, że niejednokrotnie, kiedy stan jest bardzo ciężki, wydaje się, że już, no kurczę, nic tylko nóż, da się stopniowo z tego wyjść. Zaznaczam tylko, że po konsultacji z lekarzem takie decyzje, bo jeżeli masz jakieś problemy w postaci już nietrzymania moczu, coś się odzywa poważniejszego, stopą zaczynasz pociągać, czujesz, że słabsza noga się robi, nie ma żartów, neurochirurg. Więc w ogóle jak tak się zastanawiasz i ten film miałby Cię odwieść od zabiegu chirurgicznego, to po konsultacji z neurochirurgiem, po przemyśleniu tej sprawy, albo nawet z dwoma neurochirurgami, a nie na zasadzie, że a Wytrążek powiedział, że na poduszkach można sobie poleżeć, bo to nie są takie proste sprawy. Czasami da się z tego wyjść, stąd ten optymizm, a z drugiej strony realizm, że czasami no, te, ten neurochirurg jest po prostu ze swoją robotą potrzebny. Łapka w górę, napisz może jakie Ty masz doświadczenia z takimi ostrymi bólami. Nie z takimi, że na działce zabolało, poszedłem do kręgarza, on mi chrupnął, bo to nie był poważny problem korzeniowy. Jeżeli po chrupnięciu przestało boleć, to to nie był problem korzeniowy, tylko najprawdopodobniej stawowy. Jeżeli taka od razu fajna ulga i już mogłem się wyprostować. Więc Daj znać, jakie są Twoje doświadczenia, jak długo ci, jak długo wychodziłeś, czy wychodziłaś z takiego stanu, albo czy był może zabieg neurochirurgiczny, bo czasami są osoby, które no, tak się doprowadziło, że pojawił się ten ucisk na korzeń nerwowy, ba, może spadłeś z konia, spadłaś z konia, z motoru, różne są sytuacje i nagle się okazało, że wszedł ten neurochirurg z tą brutalną robotą i pięknie jest. I, I tak się fajnie zrobiło, że te elementy, które uciskały na korzeń nerwowy, zniknęły i nie stwarzają już problemu. Zachęcam do subskrypcji mojego kanału. Jest to w jakiś sposób forma wsparcia mojej działalności, podziękowania za moją działalność w jakiś sposób. Bardzo mnie to motywuje. Patrzę sobie, o, ktoś to chce oglądać. A trochę tych osób oglądających się już pojawiło. Mam wrażenie, że mam tylu widzów, co jakiś ogólnopolski tygodnik, które wychodzą i pojawiają się w kioskach, więc bardzo mnie to cieszy, ale bardzo mnie to cieszy po prostu, że wiele osób, a takie fajne sygnały dostaję, siedzi w domu i rozwiązuje swoje problemy, z którymi kiedyś by biegali od lekarza do lekarza. Nie wiem, próbując rozwiązać te rzeczy, które bez pracy nad sobą są nie do rozwiązania. Nie da się kupić tabletki na ból kręgosłupa, która zlikwiduje to wszystko, poprawi sprawność i tak dalej. To tyle na dziś. Do zobaczenia. Cześć.